Znacie piosenkę U cioci na imieninach? Jak jej słucham, to mam wrażenie, że wuj Michał i szwagierka na pewno zajadali się zwykłą, tradycyjną sałatką jarzynową. Kiedyś, przynajmniej w mojej rodzinie, żadna impreza nie mogła się obejść bez takiej właśnie sałatki. Potem poszła trochę w zapomnienie, ale dziś znowu przeżywa powrót na salony. Listę składników oraz dokładny opis przygotowania znajdziecie na stronie TalerzPokus.tv. Do garnka wkładam nieobrane warzywa: marchewkę, pietruszkę i selera. Zalewam zimną wodą i gotuję do momentu, aż będą prawie miękkie, ale nie rozgotowane. Jeśli macie warzywa ugotowane z zupy, na przykład z rosołu, to oczywiście możecie użyć takich. Ugotowane i wystudzone warzywa obieram i kroję w kostkę. Następnie kroję pozostałe składniki sałatki. Ogórki kiszone, pora, jabłko, ugotowane na twardo jajka. Ja akurat lubię, więc dodaję i groszek, i kukurydzę, ale w zależności od smaku może być jedno lub drugie. Sałatkę przyprawiam solą i pieprzem i delikatnie mieszam. Na końcu dodaję majonez oraz musztardę. Sałatkę mieszam i zostawiam w chłodnym miejscu, żeby się przegryzła. Moja sałatka jest już gotowa, a po inne przepisy, nie tylko na imieninowy stół u cioci, zapraszam na stronę www.talerzpokus.tv.